Dzień dobry, witam serdecznie. Pewnie ktoś z was pomyślał, że ostatni odcinek był ostatnim odcinkiem z RimWorlda. No i nie, to nieprawda, bo wracam. Kiedy wy oglądaliście poprzedni odcinek, to już minęło od czasu, kiedy grałem jakieś pół roku, wydaje mi się. No nie jestem pewien. Kilka miesięcy minęło na pewno i znowu mam ochotę grać w RimWorlda. Mam nadzieję, że tym razem dłużej pogramy. No i postanowiłem, że żeby tak trochę dodać wczucia się w bohaterów, dołożyłem widzów wspierających. Nie wiem, czy wiecie, na YouTubie mam taką opcję jak wspieraj. No i postanowiłem wykorzystać to. W końcu wspierający dostaną jakąś fajną rolę na kanale i będzie to bycie moimi królikami doświadczalnymi w RimWorldzie. Jeżeli ktoś z was chciałby być kolejnym wspierającym i kolejną osobą w grze, napiszcie w komentarzu, wesprzyjcie i czekajcie. To, żeby nie było, to nie jest tak, że chcę od was tysiące monet. Wsparcie kosztuje 2 złote miesięcznie, więc jakby <laughs> to nie jest najwyższa kwota <laughs> w życiu, jaką da się wydać. Śmialiśmy się na live'ie, że z Rewraxem, że to działa w ten sposób, że po pół roku wspierania za 2 złote możesz sobie tak naprawdę odpuściłeś sobie Coca-Colę i dodatkowo chipsy Lay'sy, więc tak naprawdę to nie jest wielka strata, ale to już od was zależy, jakie są wasze priorytety. Tak chciałem trochę dołożyć ciekawostek na kanale. No i kogo mamy? Mamy Wojciecha. Wojciech okazał się, że jest białym młodzieńcem, blond, którego postać przedstawia się w ten sposób, że jest naszym strzelcem i gościem od lania się po mordach. Ogólnie nie wyszło na to, że nie mamy zbyt dobrych parametrów, ale za to poprawiłem sobie cechy. Nie będę wam kłamał, ustawiłem je sobie, bo pewnie wylosowałbym jakieś negatywne. Wiem, że to dodaje nastroju, kiedy są jakieś różne negatywne cechy, ale prawdopodobnie będziemy mieć na końcu gry jeszcze z 8 albo 10 postaci kolejnych i one będą mieć losowe cechy, więc wolałem ten początek zostawić sobie trochę prostszy, żeby mi się po prostu wygodniej grało. To zupełnie dla ułatwienia, zupełnie. Ale żeby nie było, poziom trudności dałem sobie na chyba trudny w klasycznej Kassandrze, więc to nie jest takie easy peasy, ale też chciałem sobie trochę ułatwić, żeby nie było później przypału. No ale jak widać, on nie ma zbyt dobrych cech. Będzie naszym gościem od polowania. Wojciech będzie po prostu polował, nie? Taki jest plan. Więc dosyć dobrze strzela, dobrze walczy, ma dobrą uprawę i to w sumie wszystko, bo oprócz medycyny to naprawdę niczym się już nie zna. No ale to cóż, Wojciech, nie? Co zrobię? <laughs> Kacprowski. Niestety okazało się, że Kacprowski ma zbyt długi nickname, więc jest Kacprowski. Ale ustalmy, że jest Kacprowski, okej? Dodałem imię Kacprowski. <laughs> Ze względu na to, że Kacprowski ma dosyć duże problemy z kacem. <laughs> Jako że bardzo lubię Kacprowskiego, dałem mu postać, która <laughs> ma super fryzurę. Nie wiem, czy widzicie. <laughs> No nie będę kłamał. <laughs> Jest obcięty na parobka.
No cóż, jeżeli chodzi o cechy, to mu się poszczęściło. Dobrze strzela, dosyć słabo się bije, ale ma potencjał. Jest naszym budowlańcem, górnikiem i gościem od gotowania i przy okazji od uprawy. Naprawdę, gościu się zna na wielu rzeczach, ale to jest cały Kasprowski, nasz streamowy specjalista od wszystkiego, więc fajnie, że go mamy ze sobą. W tym buildzie raczej pójdziemy pod budownictwo i pod górnictwo z nim. W sensie on raczej będzie przede wszystkim budował, później będzie górnikował sobie. Ale plan jest taki, że głównie pójdziemy w tą stronę, żeby jak najbardziej to porobić. Jeżeli chodzi o gotowanie, pewnie też go wrzucimy, pewnie trochę uprawy, no zobaczymy, jak to będzie się układało. No i jest Dakota, jest Dakota. Ona, po pierwsze wybrałem, właśnie, skąd wybrałem czterech wspierających? W jaki sposób wybierałem? Wojciecha wybrałem, bo jest pierwszy. Kacprowskiego wybrałem, bo był kolejny, ale tak po prostu wybrałem Kasprowskiego, to tak losowo bardziej. Dakotę wybrałem, bo jest jedyną dziewczyną tam kobietą, przepraszam, nie powinien tak umniejszać. Jest jedyną kobietą wśród wspierających, więc postanowiłem, że ona musi tutaj się znaleźć. No i Tapczana też tak losowo wybrałem. Tak starałem się trochę wybrać z początku tych wspierających, ale tych też ostatnich, tak bardziej losowo. To nie jest tak, że wybierałem po kolei 1, 2, 3, 4 osoby, które się pojawiły, tak po prostu tak pomyślałem, że o, będzie dobrze, ale jako, że mamy chyba teraz 12 wspierających, tak mi się wydaje, czy tak, chyba 12 wspierających na kanale, więc do 12 postaci w teorii mamy, ale będę starał się tak losowo dorzucać. Jeżeli ktoś z was napisze w komentarzu, że chce być i jakby potwierdzi swoją chęć i będzie wspierającym, to jakby dorzucę was w pierwszych, no bo jak rozumiem, wy chcecie oglądać, więc jakby jesteście bardziej chętnymi byciu, więc jakby będziecie mieć pierwszeństwo, tak mi się wydaje, tak to zrobimy. Taki jest plan. No zobaczymy w każdym razie, jak to wyjdzie. No jeżeli nikt nie będzie chciał więcej, no to okej, no to mam 12 osób wspierających, więc jakoś to się tam poukłada, nie? Nie ma problemu, a chciałem trochę was docenić wspierających, że tutaj do mnie wpadacie. No i Dakota. Dakota będzie nam służyła jako mózg tej całej operacji, jako że jako jedyna jest kobietą, więc jako jedyna ma łeb na karku. Tak wyszło na to, że też była wodzem inżynierów, więc mamy dosyć dużo rzemieślnictwa i potencjał, intelektualny potencjał i medyczny potencjał, więc wykorzystamy ją, żeby... O kurde, tak trochę niefortunnie wyszło, wykorzystamy ją. Mam nadzieję, że trzech chłopaków na jedną jakoś to będzie dobrze, nie? Mam nadzieję, że nie będą się o nią bić za bardzo. <laughs> Chociaż z tym różnie to bywa z postaciami, powiem szczerze. Więc ona będzie od tych bardziej myślących rzeczy, nie? A reszta murzynów będzie zapierdalać. Przepraszam, nie murzynów. Chociaż Tapczan okazało się, że z wyglądu jest ciemny. <laughs> No cóż, cały Tapczan, cały Tapczan. Chciałem dać na morderczy Tapczan, bo tak właśnie się przedstawiał na czacie, ale no jak znaków było za mało na Kasprowskiego, to nawet morderczego Tapczana nie próbowałem, więc postanowiłem, że to będzie Tapczan. Tapczan w ogóle umie strzelać jak pojebany, ale nie damy go na polowanie, ponieważ ma też górnictwo i gotowanie i uprawy i wydaje mi się, że potrzebujemy kogoś od górnictwa, bo uważam, że to będzie dosyć sprawne, jeżeli okaże nam się, że no, ktoś musi po prostu kopać żwir. Ktoś musi być od kopania, nie? Taki jest plan, nie? Taka jest teoria. Czy to jest rozsądne? Nie wiem, nie mam jeszcze pojęcia.
Ostatnim razem budowaliśmy się w... Kurde. Ajajaj. Ostatnio budowaliśmy się gdzieś w okolicach środka budynku. Drzwi jakieś. Natomiast teraz wydaje mi się, że zrobimy bazę poza, chociaż wybrałem dosyć górzysty teren, więc jak widzicie i tak sporo jest miejscówek wewnątrz. Pewnie lepiej było, jakbym się zaczął wkopywać w sumie. No tak wylosowałem teren, tak naprawdę to nie wybierałem. Kliknąłem losuj kilka razy i trafiło mi na ten teren. Raz mi trafiło na jakiś taki pustynny równinę, ale nie lubię tego terenu, bo jest dosyć nudny, więc wybrałem ten. To gdzie się zbudujemy, kurczę? Myślę, że gdzieś tutaj będziemy się budować, to nie będę jakoś wydziwiał. Gdzieś tu po prostu się zaczniemy budować, tu mamy dwie... Już tu mamy takie dwie rzeczy. Kurde, może byśmy się tu zabudowali, ale tu będą nam przebijać się. Ech, ech, ech. To jest zawsze trudny wybór. Dobra, budujmy się jakoś tak, jak coś się dobudujemy w tą stronę. Na pewno gdzieś tu, bo są dwa gejzery, a to się przyda później. No cóż, dobra. Ale najpierw, zanim zaczniemy, musimy wybrać... O, ograniczenia. Meditate? O, w prawdziwą wersję, medytacja. Musimy dawać im medytację? To nie jest w ramach rekreacji? No o cholera, to ja nie wiem, jak to działa. Jakieś nowości mi powprowadzali, kurczaczki. Oczywiście ręczne priorytety, bo tutaj nie ma co kombinować. I teraz zróbmy tak. Jako że pierwszym naszym planem będzie, aha, tak jest, zaznaczyć wszystko, że mam zbierać na mapie. Też to może doprowadzić też do problemów z tymi ziomkami. Ale widzę, że oprócz nich to tutaj więcej nie ma takich denerwujących stworków pochowanych, więc wydaje mi się, że wykorzystamy to i po prostu ich zaraz zniszczymy. Załatwimy chłopaczków. A tu są jeszcze, kurde, no ale wypadałoby ich załatwić od razu, bo później urosną, będzie tylko problem z nimi. Ale tak, najpierw to zrobimy. Kto jest najlepszy w strzelaniu? Czy najlepszy jest... O, ja wiem, o mój Boże, najlepszy to Kasprowski, Tapczan, oni potrafią napierdzielać nieźle, nie? Ale Wojciech będzie polował, więc Wojciechowi damy lepszy karabin. To nie jest rozsądne, co ja robię teraz. Ale zróbmy, jakoś tak dużo karabinów wyszło. No okej, dobra, to jakoś tak będzie więcej, nie? W każdym razie. Tak to trochę gorzej strzela, ale i tak weź... No, ona nie weźmie rewolwer, czemu nie? Dobra, i teraz tak, ubieracie chłopaczki spodnie, znaczy chłopaczki, dziewczynki, dziewczynka. Zobaczymy. Okej, stroje poubierane, jest im chłodno, -1. Dobra, nie, mam nadzieję, że was to grzeje, te hełmy metalowe, raczej nie, kurde. Bo nie będzie im zimno. No ale cóż, pech, bezpieczeństwo najważniejsze, nie? Żebyście tutaj nie pozdychali od razu, bo jak zabijałem zwykłych randomów, to nie było problemu, ale teraz trochę się zaczęły robić problemy. Mamy krówkę, mamy świnkę i teraz tak. Tu mamy mało tych ziomeczków do zabicia. To chodźmy w to miejsce i załatwmy ich. Taki jest plan. Naokoło.
Dobra, i teraz tak, jakby to zrobić tak, żeby nie dać się zabić, nie? Coś tam się szczaił, ktoś się zbije tutaj gdzieś? Coś tam... A, Dakota już strzela, dobra. Strzelaj tam. Dobra, bronić się! Bronić się! Wojciecha nabiją, no! No! No Jezu, pierwsze problemy, nie? Pierwsze dylematy. Załatwić ich! Mam nadzieję, że nie połamią ich jakoś tak najmocniej. Super. Dobra. Teraz tak, skoro nie ma wolnych miejsc... O kurde, nie ma wolnych miejsc. Oj, oj, oj. <laughs> Jest problem. Miejsca snu nie ma. Dobra. Nie wiem, czy to może służyć do leczenia. Chyba tak. Jeżeli dobrze pamiętam, to może służyć do leczenia. A tymczasem Dakota jako jedyna nie jesteś ranna. Potrzebuję to zniszczyć. Dakota, możesz to... No, atakuj wręcz. O. To oni się leczą sami? Dobra. Chłopaki, czy ja mogę wam nakazać położyć się w łóżku? Jest taka opcja? Medyczne łóżko na przykład? O, mogę. To weźcie tam, połóżcie się, ok? Ja myślę, że to jest jakaś metoda w szaleństwie. Dakota was zaraz poleczy wszystkich. Przyjrzę na to, że jest pielęgniarką, <laughs> kurde, to wszystkiego. Okej, to jest super. To na pewno. Dobra, idź ich lecz. Idź ich lecz. Ale chwila, pozabijaj tych jeszcze. Pobij na śmierć, dawaj. Dobra, idź ich lecz, dobra. Dobra, super. A, właśnie, bo ja ich nie zaznaczyłem. Macie być strażakami wszyscy, bo to jest bardzo ważne. Pacjentami macie być, to jest bardzo ważne. Macie być lekarzami wszyscy, bo to musicie się leczyć na pewno, goście. <laughs> Musicie się leczyć. Jeżeli obicie tragarzem plus, no to tragarzem plus też wszyscy będziecie, a później będziemy kombinować co jak. Wojciech, ty się najbardziej znasz na polowaniu, więc ty od razu, Wojciech, będziesz polowaczem. Myśliwy. No dobra, niech oni biegają już. W sumie niech oni biegają. Leczy Kasprowskiego. Czyżby jakaś sugestia? Zobaczymy. Praca. Wojciech, na czym ty się znasz? Na strzelaniu tylko tak naprawdę. Powiedzmy tak, ustalmy jedną rzecz. Ustalmy jedną rzecz. Wojciech będzie się zajmował... Nie wiem jeszcze. Zobaczymy. O, Boże, podgłoszę grę, żeby nie była taka cicha. O, nie wiem, czy to nie jest przeginka odrobinkę.
No zobaczymy, jak będzie za głośno, to ściszę. Jakoś tak cichutko było. Więc Wojciech, ty się zajmiesz najważniejsze. Jeżeli nie masz co robić, to sprzątasz. To jest dobry plan. W sumie badaczem też możesz być, czemu nie? Artystą niekoniecznie. Lecz leśniczy. Leśniczy. W sumie, Wojciech, zróbmy tak. Jesteś myśliwym, to jest najważniejsze. Później jesteś leśniczym, bo to też jest ważne. Czy znasz się na czymś dodatkowym jeszcze? Medyczne rzeczy. O, może trochę ciszę jeszcze. Dobra, czyli tak, ty się tym zajmujesz, spoko. Leśniczy bardzo ważne. No dobra, teraz tak, rolnik. No, rolnik sam w doli nie może. Jest taka szansa w sumie. Zróbmy na drugi poziom. Teraz tak, kucharzem czy będziesz? Bycie kucharzem jest bardzo ważne. Ale jesteś gorszym... A, jesteś słaby w gotowaniu, jesteś dobry w uprawie. To rolnik na drugim poziomie, to na trzecim damy treser. Możesz tresować kogoś w ogóle? Zwierzęta 4. Niby możesz, ale czy chcesz na pewno? Nie powiedziałbym. Dajmy ciebie na treser 4. Aha, zajmowanie się kumplami jeszcze, gościami zajmowanie się. Ajajaj, to by się przydał gościa od PR-u, taki entertain. Ajajaj, zabawiacza tego cyrkowego klauna. A może jakiś wspierający będzie chciał być cyrkowym klaunem, zobaczymy. Badacz. Na trzecim. Dajmy na czwartym w sumie, bo to nie jest takie ważne. Strażnik. No z dwojga złego, jak nie masz co robić, to zajmij się tym, nie? No w teorii tak, w praktyce nie mam pojęcia naprawdę. Idzie na spacer. Czy oni są poleczeni? Chwila, chwila, chwila. Czy ona ich poleczyła? Tylko to przyznaj się, poleczyłaś ich? Kurwa, tego nie... Wojciecha nie leczysz? O, wow, wow. Fajnie, to Wojciech nam się wykrwawi i będzie przypał. Nieźle. Dobry początek widzę. Dobra, teraz tak, Kacprowski. Czym ty się zajmujesz? Jesteś dobry... O mój Boże, to jest naprawdę jakiś koks. Kacprowski nam się wylosował, oprócz tej fryzury, której nie widać. Chwila. Czy mogę zrobić na miniaturkach, żeby było widać? Kurde, chciałem zobaczyć, żeby na miniaturkach były zawsze twarze pokazane.
Pokaż realną godzinę, nie pokazuj. O! Kurde, fajne to jest. No, nie będę wiedział, co mają na głowie. Dobra, kij, wytrzymam to, ale chcę zobaczyć, chcę patrzeć na fryzurę Kasprowskiego. <laughs> Na ten jego... Okej. Okej, a ty czym się zajmiesz? W sumie, jak chłopaki nie macie co robić tutaj, <laughs> przydałoby się czymś zająć, nie? To zróbcie jakiś taki mały pokój. Taki, o, tutaj. O, taki. Może w tym, może gdzieś w tym zakątku. Że tu niekoniecznie. Taki tutaj pokoik zróbcie. O, taki na przykład pokoik. Co wy na to? Dajcie tu drzwi. Tu doróbcie drugi od razu. Doróbcie drzwi. Też jakieś drzwi doróbcie, czemu nie? Dobra, żebyście mieli co robić, nie, chłopaczki? I teraz tak. Kasprowski. Pod kogo cię budujemy? Pod budowniczego, co? I pod górnictwo. Ale na razie z górnictwa zrezygnujemy. Na razie z górnictwa zrezygnujemy i będziemy budować quarry. Jak zwykle sobie pod quarry poustawiam jakieś przedmioty różne, takie typu znajdźki. Głównie metal tam będzie wypadać, ale dodałem jakieś inne rzeczy jeszcze przy okazji, żeby dołożyć ciekawych mechanik. Czyli na przykład może wypaść bioniczna noga, ale jest 0,4% na to, że wypadnie noga, więc jakby mała, ale jakaś jest, więc zawsze może być coś ciekawego, taki game changer. No ja lubię tak się bawić, to mi sprawia frajdę, mam nadzieję, że wam to nie przeszkadza. W ostatnim podejściu też tak robiliśmy i nie było jakichś takich tutaj sprzeczek, mam nadzieję, że tak dalej będzie, że dalej będzie wam odpowiadało to. I teraz tak, quarry, gdzie to było? W meblach? Nie. A, tutaj jest. O! Kurde, no nie mogę wybudować tego w tym miejscu, dlaczego? A mogę zrobić małe quarry? Mini quarry. O! Mini mogę. Super. Dawaj mini quarry w tym miejscu. Platforma wiertnicza. Tu, tu, tu. Dobra, i teraz tak, Kasprowski, czym ty się zajmujesz? Kasprowski może się zajmować na pewno... Kurde, ale ty jesteś naprawdę jakiś uniwersalny chłopak. Uniwersalny chłopak. Na pewno będziesz budował. To jest luz. Kasprowski, musisz budować. Jesteś budowlańcem na maksa. To jest jak amen w pacierzu, nie? Po prostu. Amen w pacierzu. I tak, będziesz budował. Spoko. Czy coś dodatkowo jeszcze do tego? Górnictwo jest ważne, ale czy potrzebuję od razu, żeby on był górnikiem? Tego nie wiem w sumie. Nie jestem pewien. Wydaje mi się, że nie. Może? Może niekoniecznie.
Tylko budowlaniec będzie mało trochę dla niego. Gotowanie też jest bardzo ważne, więc powiedzmy tak, budowlaniec na równi z query, górnictwem tak samo zresztą. Drugi poziom, jaki potrzebujemy, znaczy wszyscy jak nie macie co robić, bądźcie tutaj myśliwymi, bo ty jesteście dobrzy. Ty w ogóle chyba nie będziesz tego robić, dlatego ty jesteś od tych myślących rzeczy, więc spoko. Na drugim poziomie damy kucharzenie. Społecznik Kasprowski zna się na tym gościu, zna się na tym, no, zna się na tych rzeczach. Może na trzecim poziomie niech będzie. Rolnik na trzecim. Ale rolnik też na drugim się przydało. Leśniczy nie będziesz w ogóle. Jakiś z tym w sumie. I później ewentualnie jak nie masz co robić, to możesz sprzątać. Okej. Okej. Asystent. A co robi asystent? Uwolnij więźniów, przestawiaj przełączniki na szynach. <clears throat> Wszyscy to nie powinni robić? A róbcie to wszyscy w sumie. Kij z tym. Okej, czyli go mamy raczej z głowy. Dobra, Dakota teraz. Czym się, Dakota, zajmujesz? Rzemieślnictwo, medycyna, intelektualne. Przede wszystkim na pewno musisz, Dakota, badać, musisz rzemieślnikować, to na 100%. A z takich normalnych, codziennych potrzeb i zadań umiesz gotować. O, trochę umiesz gotować, super. Super. Też uprawa jest spoko. Więc w sumie, jeżeli tego nie możesz robić, to nie wiem, jaki priorytet powiem, czy najpierw badanie? Teraz nie wiem, co jest ważniejsze naprawdę. No powiedzmy, że na razie zostawimy to, jak tak jest. Jeżeli nie masz co robić, porobiłeś co możesz, co robisz wtedy? Nie, budowlaniec na pewno, nie? Kucharz. W sumie kucharz zawsze spoko, nie? Coś więcej niż kucharz? Medyczne rzeczy możesz robić. No medyczne to wszyscy robią, więc nie ma problemu. No i możesz być też na przykład rolnikiem. Czemu nie? Na trzecim poziomie. Jak nie masz co robić, to możesz takie rzeczy robić, nie? I reszty zostaw. Tapczan. Uuu, Tapczan, Niron. Nie mamy nikogo od gotowania w ogóle pierwotnie. O, naprawdę nie ma nikogo od gotowania. Więc Tapczan, pierwotnie przerobimy cię na <laughs> kucharza. Nie będziesz myśliwym, jednak nie, zmieniam zdanie. Będziesz kucharzem pierwotnie, bo to jest ważne. Jak nie masz co robić, w sumie ty się znasz na tym, znaczy ty umiesz gadać? Umiesz gadać, 10. poziom. Jezu, no musiałeś jakoś wyrobić swoją pozycję, nie? Ta.
Na drugim poziomie aż? Nie, nie, na czwartym. Będziesz to robić tak... A może na trzecim niech będzie. Oj. I tak, pierwszy poziom to kucharz. To też na pewno jest bardzo ważne. Rolnik na drugim, leśniczy na drugim. Nie masz co robić, to zawsze możesz coś tam pobadać, czemu nie? Budowlaniec na pewno nie. Myśliwy, no przydałoby się, nie? Jakbyś nie miał co robić, to jak nie masz co robić, to w sumie czemu nie? To czemu nie? W sumie? Czy leśniczy zajmuje się też zbieraniem plonów? A zbiera plona, to znaczy zbiera i zanosi, tylko zbiera. Przydałoby się w ogóle, żeby ktoś miał ten sprzątanie. Okej, będzie ciężko, będzie ciężko. Brak przestrzeni magazynowej. Tak, już to robimy, spoko. Tu na przykład będzie składowisko. A co będzie w składowisku? Pozwalaj na zgniłe? Nie, raczej nie. Świeże, spoko, wszystko, wszystko, wszystko. Budowle, nie. Odłamki? Co to są kurwa odłamki? Chyba tłumaczenie pozmieniali, co? Bo jest jakieś takie... Odłamek metalu, kamienne odłamki. Nie. Ale zwłoki? Zwłoki spoko, nie? Oprócz cyborgu, bo tego nie potrzebujemy. Resztę spoko, niech będzie. Dodatkowo tu by się przydało zrobić już barierę naszą obronną, więc tu od razu zrobimy tak zwanego smakomyka. O tak. O, w ten sposób. I tu będzie wysypisko. Nie pozwalaj na świeże. Na zgniłe też nie pozwalaj. No chyba to muszę wybrać, nie? No powiedzmy, niech będzie. Nie, no a tam niech będzie. Git. I teraz tak. Powiększ obszar. No zróbmy to w ten sposób na razie, no ale to nie jest najlepszy sposób, na pewno nie. Będziemy mieć jakąś ochronę chociaż. No i w sumie mogą działać chłopaczki, no ale to w sumie, ej, wykorzystajmy ten moment. Mamy 25 minut na liczniku. Jeżeli wam się podobało, to dajcie mi znać. Tymczasem ja będę wam dziękował serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. No i zapraszam do kolejnych epizodów. Dajcie znać, czy ten pomysł ze wspierającymi i jego nickname'ami. Jeżeli ktoś z was jest wspierającym i zobaczył swój nickname, to piszcie, cieszcie się. Jeżeli nie, to napiszcie, to was zmienię czy coś. Nie chciałem waszych danych personalnych łamać, bo tak się nazywacie na YouTubie, okej? <laughs> W każdym razie dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się i napiszcie wasze wrażenia. Do usłyszenia, siemanko, no i cześć!